Inwestycja kończona, tak? Bo trzeba pamiętać, że ta południowa obwodnica miasta Ostrołęki jest domknięciem inwestycji, która została oddana do użytku 20 lat temu praktycznie. Szanowni Państwo, tak w skrócie, mała obwodnica, która powstała w latach 2000. Koszt tej inwestycji wyniósł 34 miliony złotych, czyli w porównaniu z inwestycją, którą dzisiaj podpisujemy umowę, jest to ponad pięciokrotnie wyższa kwota. Długość obwodnicy w przybliżeniu 5,5 km. Wtedy środki zewnętrzne z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Są to pierwsze środki europejskie, które Polska otrzymywała po wejściu do Unii Europejskiej. Tak jak wspomniałem, inwestycja została odebrana w 2006 roku. Decyzje dotyczące budowy małej obwodnicy to jest 2003 i 2004 rok, czyli za prezydentury prezydenta Ryszarda Załuski. To też były dwuetapowo wydawane decyzje co do budowy tej małej obwodnicy. I później tak naprawdę przez te kolejne kilkanaście lat temat budowy dalszej części został odłożony. Wówczas nie zabiegano o dofinansowanie na kontynuację tej obwodnicy. Kolejne działania zostały podjęte dopiero w 2020 roku. Jeszcze cofniemy, jak można cofnąć. Za prezydentury pana Łukasza Kulika i wtedy udało się uzyskać dofinansowanie w kwocie 60 milionów złotych. To był ten dobry impuls, który my teraz kontynuujemy. Oczywiście na tamten czas środki by wystarczały na realizację tej inwestycji, natomiast dokumentacja projektowa pojawiła się później, no i też rynek zweryfikował koszty. Na szczęście udało się już nowemu prezydentowi, nowemu składu w Urzędzie Miasta pozyskać 75 milionów złotych. Tutaj 8 marca została właśnie podpisana umowa z panem marszałkiem i panią wicemarszałek. Też kwota niebagatelna. Chyba w historii też nie było takich dużo przypadków, żeby samorząd województwa mazowieckiego dofinansował realizację tej inwestycji w takiej kwocie 75 milionów złotych. I te 60 milionów rządowych, które pozyskał poprzedni prezydent, plus te 75 milionów, które udało nam się pozyskać w samorządzie województwa mazowieckiego, dało nam realną szansę ogłoszenia przetargu, no, czego finałem jesteśmy tutaj dzisiaj.
Jest mi niezmiernie miło reprezentować dziś konsorcjum firm, które będzie wykonywało tę niezwykle ważną inwestycję, jaką jest budowa południowej obwodnicy Ostrołęki. Przed nami zadanie o charakterze strategicznym dla miasta i całego regionu. Mamy do wybudowania, tak jak pan prezydent wspomniał, 4,5 km drogi z kluczowym odcinkiem przez Dolinę Narwi, gdzie został zaprojektowany 600-metrowy most.
Ponadto zostaną wybudowane trzy kluczowe węzły komunikacyjne, które skutecznie upłynnią ruch i zwiększą jego bezpieczeństwo. Ale czas na wykonanie zadania mamy 24 miesiące. Jest to termin niezwykle krótki, biorąc pod uwagę skalę przedsięwzięcia. Ponadto musimy się zmierzyć też z szeregiem kolizji infrastrukturalnych. To wszystko sprawia, że czeka nas niezwykle precyzyjny okres planowania pracy oraz będzie wymagało współpracy wszystkich zaangażowanych stron. Ale jestem pewien, że finał tego nie tylko rozładuje centrum Ostrołęki, ale również skróci czas dojazdu oraz przyczyni się do dalszego rozwoju miasta i całego subregionu. Jako lider konsorcjum i przedstawiciel obiecuję, że dołożymy wszelkich starań, żeby zadanie wykonać terminowo, solidnie, zgodnie z najwyższymi standardami i oczekiwaniami oraz jak najmniej uciążliwie dla mieszkańców. Na sam koniec chciałbym podziękować, tak jak pan prezydent, wszystkim, którzy przyczynili się do przygotowania tego kontraktu. Dziękuję bardzo.